Cześć siemanko widzowie, ja jestem Czery Gamer, a to jest strona G cztery Skins. Na sam początek chciałem was zachęcić do skorzystania z kodu C Z G, który wpisujecie, kurde zawsze mi się wciska co innego, <laughs> który wpisujecie tutaj, dostajecie pięć procent bonusu do każdego doładowania oraz darmową skrzynkę Milspec. Widzowie, jest to odcinek z ostatnią już skrzynką Angelic Wonder, jakoś tak chyba się nazywa, ze skrzynek Botanic Blast. Poprzedni odcinek oddał moim zdaniem grubo, bo trafiliśmy P dziewięćdziesiąt Emerald Dragon ze skrzynki za osiemdziesiąt złotych. tysiąc dwieście złotych ponad. Także no jestem mega w szoku. No i jestem mega ciekaw również właśnie skrzynki Angelic Wonder, bo jest to najdroższa skrzynka. Niestety, no dzisiaj salda nie mamy zbyt dużo, także jesteśmy w stanie otworzyć sobie ich około dziesięć jedenastu i zastanawiam się, czy robić na nią bitewkę, czy, czy po prostu, czy po prostu otwierać. Przypominam również widzu o otwieraniu sobie skrzynek za expa, które możemy sobie otworzyć tutaj. Ja otwieram Platinum. Tak, to jest Platinum, nie mam diamentowych i trafiliśmy U S P S Print Stream, także całkiem nieźle, całkiem nieźle. pięćset dwadzieścia trzy złote, no to otworzymy sobie tych skrzynek jednak trochę więcej. Uratowało nam to odcinek. No i otwierajcie sobie też dzienną skrzyneczkę. Możecie sobie codziennie otwierać, zależnie od tego, jaki macie poziom. Wiadomo, im wyższy, tym lepsze skiny. Nie tylko skiny, możemy też wydrobić bonus, expa. I ja w tym momencie wydropiłem sobie A W P Pit Viper. Dodatkowa złotóweczka do ekwipunku. Chciałem zaznaczyć, że strona jest dla osób pełnoletnich. My na początek sobie otworzymy te skrzynki. Nie będziemy robić bitwy. Otworzymy sobie pięć i za resztę zrobimy bitwę. O, myślę, że to jest dobry pomysł. Pojedyncze sobie będziemy otwierać. Dobra, Angelic Wonder, yy, sto sześćdziesiąt złotych. Ruszamy. Lecimy. Zobaczymy, co nam tutaj dropnie. Dawaj, no chyba tutaj profitu nie będzie z tym Famasem. sześć sześćdziesiąt. No niestety, jeszcze raz. Dwu-, druga. Turbo Peak. Tutaj chyba też profitu nie będziemy mieli. Ale już lepiej. czterdzieści osiem czterdzieści. Następna. Kurde, to samo, no dawaj to. Ajajaj, no ja pierdolę. sześć sześćdziesiąt, dawaj jeszcze raz. Eee, stój! Ach, ja pierdzielę, no tak niewiele brakowało, ale mamy profit. trzysta jedenaście złotych. Skrzynka sto sześćdziesiąt, trzysta jedenaście, prawie razy dwa. Prawie razy dwa, no ale no nie tego oczekujemy, nie tego oczekujemy, oczekujemy troszkę więcej. Jeszcze raz. U S P S Czarny Lotus. No mi się ten skin osobiście podoba, jak i M cztery A jeden S też mi się bardzo podoba, Czarny Lotus. Eee, kurde, otwórzmy sobie jeszcze jedną.
X M Ksokso. <laughs> Co to, co to w ogóle za nazwa jest? Dobra, zróbmy sobie bitewkę na te skrzynki. Zobaczymy, jak, jak sobie poradzi na trzy osoby. Angel Wonder, Wanda, One Angel Wanda. A otworzymy sobie pięć. Później jeszcze zrobimy opening. Stwórz. Przywołujemy boty. Może akurat ktoś w tym momencie dołączy. Byłbym naprawdę happy, jakbym sobie ponapierdzielał to z jakimś graczem. O! No i <laughs> nie! Nie, ci co byli na live to pamiętają, co ten jeszcze bot czat. Dobra, G G widzowie. G G. Fajnie było. Bardzo mi się to podobało. Oho, no. No i to się kończy tak jak zawsze. Ten gość ma jakiś ticket Boga, autentycznie. Ten gość ma jakiś ticket Boga. On dropi normalnie jak chory. To, co on profit musiał od wczoraj zrobić, to jest głowa mała. No praktycznie cały czas naprzód. Gość wpada, rozjeżdża i se wychodzi i cześć. Dziękuję, do widzenia. No i G G. No wygrał. No wygrał. Dziwne, że bot czad nic nie dropnął. No ale no jest jak jest, widzowie. Jest jak jest. <laughs> Aj, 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 aj. dziewięćset sześćdziesiąt, ile kosztowała ta bitwa? osiemset. Dobra, stworzę taką samą. Próbujemy raz jeszcze. Znowu dołączy, znając życie. Podejrzewam, że on poluje na takie bitwy. No właśnie. <laughs> Także G G, widzowie. Będziemy mieli jeszcze na jedną skrzynkę po tej bitwie. Bo prawdopodobnie znowu wydropi miliard. Bot Arnold na szczęście. Jest nadzieja. O, już lecimy, zaczynamy. Ej, drażni mnie ten gość, serio. Okej. No, ale po, poleci coś, czy raczej tak... Tak lipa trochę, co? O, i znów se zgarnął. tysiąc sto dwanaście. No nie wierzę po prostu w to. No ja <laughs> pierdzielę, no musiałeś być, gościu, teraz akurat. No niestety, widzowie, ale skrzynka dropi naprawdę dobrze. Naprawdę polecam. Zajebiste są te trzy skrzynki. Każda z nich coś oddała. Oczywiście ta ostatnia nie oddała mi, co prawda, ale każda z nich coś oddała. Jeszcze raz ostatnią sobie otworzymy tak o, po prostu. Może się odkujemy. Nie stój!
No nie. No nie. Niestety w tym odcinku nam nie poszło. Yy, widzowie, zapraszam was na Discorda. Zapraszam was na Discorda, ponieważ do rozdania będą piękne skiny, a mianowicie te, które dokładnie widzicie tutaj na ekranie. Robię konkurs, będą trzy skiny do rozdania, także myślę, że naprawdę warto. Naprawdę warto dołączać. Zasady konkursu na Discordzie, link będziecie mieli w opisie. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się, cześć.